Siemcia, witam w Pechowe Love, czyli w podcaście, w którym czytam wasze historie z nieudanych randek i ogólnie komentuję wasze nieudane życie miłosne, nie mając sama żadnego. <laughs> No i to jest tak naprawdę prawdziwy opis tego podcastu. Bardzo miło mi jest was, nawet nie że słyszeć, bo to wy mnie słyszycie, ale miło mi jest tutaj was ugościć. Mam nadzieję, że wasz weekend będzie dobry. Ja wyjeżdżam akurat do Poznania, także może się z kimś nawet z was zobaczę, chociaż wątpię. Ja czasami sobie myślę, że ludzie tak naprawdę nie istnieją i że są tylko w mojej głowie. Albo jak obejrzałam Truman Show, o Boże, co tam się działo ze mną. Ja już byłam pewna. Na pewno wszyscy to aktorzy. No to tyle słowem wstępu. Mam dla was historię od was. Klasycznie, z Instagrama, z maila. Bardzo za nie dziękuję. Nie czytam ich przed podcastem, bo nie chcę sobie zaspoilerować tego, co będzie. No i też nie chciałabym sobie psuć reakcji, no. Także bez zbędnych ceregieli, zaczynajmy. W owym czasie się leczyłam i dawałam sobą pomiatać. Teraz na szczęście to by nie przeszło. To nie była pierwsza randka, ale pierwsza porażkowa. Umówiłam się na nią pośrodku między naszymi miejscowościami, żeby każdy miał taką samą odległość. Okazało się, że nie mam autobusu, dostałam okres, więc zaangażowałam moich rodziców w podwiezienie mnie i przy okazji zwiedzenie tego miasta. Chłop miał ostatnio gorszy czas, więc nie chciałam odkładać spotkania czy go odwoływać. Oczywiście ja i rodzice chodziliśmy osobnymi ścieżkami. Najpierw spóźnił się dwie godziny. Nieźle. Argumentując to tym, że to jego jedyny dzień wolny i chciał odpocząć, a przeze mnie nie może. Czy typ sobie zdaje sprawę, że od dwóch godzin krążysz w obcym mieście czekając na niego? Bez komentarza, bez komentarza, moi drodzy. Miałam takie, no to dlaczego nie powiedziałeś? I dowiedziałam się, że pewnie bym się obraziła, jakby powiedział. Aha, to on lepiej wie, co czujesz. Poszliśmy sobie do parku, a tutaj, jak rozumiem, już chłopak przyszedł. I zauważyłam, że mam rękę poplamioną wodoodpornym tuszem kreślarskim, bo wcześniej tego dnia rysowałam, o czym mu wspominałam. Dowiedziałam się, że jestem brudasem. Nie dlatego, że rysuję, ale dlatego, że ja się po prostu nie myję. Bez komentarza ponownie. Skonsternowana zapytałam go, czy mu przyjemnie tak jeździć po ludziach, na co otrzymałam odpowiedź, że jeszcze się przekonam, co to znaczy naprawdę jeździć po ludziach, jak będzie tylko chciał. Co za red flag. Jezu, ja bym uciekała. W tym momencie dzwonisz do rodziców, mówisz, mamo, spierdalam. Potem wiecie, pizza była zasłona, szklanki za brudne, chyba że on coś wybrał. Albo chyba, że mi coś nie smakowało. To wtedy było, że ja się nie znam. No i idziemy dalej. Ja podziwiam architekturę, a on... Ja nie szczam, widząc jakieś budynki, bo jestem ścisłowcem.
Aha. Aż mój sąsiad zaczął chodzić po domu. Dziewiąta rano, co ty robisz? Po chwili konsternacji odpowiedziałam mu, że architektura to właściwie nauka ścisła. Na co odpowiedział, no widzisz, jak ty się na niczym nie znasz. Spotkaliśmy się po drodze z moimi rodzicami. Czekałam na to, przyznam, że czułam, że do tego dojdzie. Rozmowa zeszła na to, jak to ja mam dobrze, bo nie pracuję w soboty, a on musi robić w soboty. To nic, że ma wolne w tygodniu. Generalnie zaczął po mnie jeździć przy moich rodzicach tak, że moja mama nie wytrzymała i powiedziała mu, że niektórzy w niedzielę też muszą ciężko pracować, a on ma niedzielę wolną. I tak zbyt delikatnie twoja mama postąpiła. Znowu się rozdzieliliśmy. Poszłam odprowadzić gościa na pociąg, gdzie poinformował mnie, że gdyby nie musiał się ze mną spotykać, to miałby już na tatuaż. A i powiem wam, że dawno nikt we mnie nie wzbudził tylu negatywnych emocji. Trzy tygodnie później miał urodziny, więc postanowiłam mu przywieźć prezent. Co? Ja wiem, że powiedziałaś tam na początku, że dawałaś sobą tak pomiatać, ale tak mi cię szkoda. To jest taki burak, tak bardzo niewarty uwagi i w ogóle jak mógł cię tak traktować? Przepraszam, że ja już tutaj idę we wnioski, bo jeszcze historia się nie skończyła, ale po prostu ten typek jest okropny. Jechałam ponad cztery godziny, żeby mu ten prezent zawieźć. Niestety na pociąg trzeba było wstać o jakiejś czwartej rano, więc jak tylko wysiadłam, zgaduję, że on cię odebrał z tego dworca? To zaczęłam się przeciągać i ziewać, na co dowiedziałam się, że pewnie jestem zmęczona, bo całe dnie leżę w łóżku i pierdzę w pościel. <laughs> To potem w nocy spać nie mogę. No szokujące, prawda? Jak można być o ósmej rano zmęczonym i śpiącym? No nie do pomyślenia. Przecież każdy o ósmej rano czuje się jak nowy Bóg. Skąd to wiedział? Nie wiem. Pracowałam na etat i nie byłam z nim na etapie w związku, w którym spędzałabym z nim jakikolwiek czas w łóżku. Powiedziałam mu wtedy, żeby przestał mnie tak poniżać. Na co on stwierdził, że robię z niego potwora, kazał się przepraszać, po czym przez wiele godzin się nie odzywał, spędzając ze mną czas, bo powrotny miałam dopiero pod wieczór. Po dwóch tygodniach napisał mi, że nic z tego nie będzie. Jak tylko straciłam z nim kontakt, tak epizod depresyjny zostawił mnie w spokoju i szybko zaczęłam stawać na nogi. I to jest koniec tej historii, bardzo dziękuję za nią. Jednocześnie taka byłam wkurzona, czytając to, co on ci robi, jak on cię traktuje i jak on cię poniża. Cieszę się, że jesteś świadoma tego, że to nie było okej. Strasznie współczuję. Pewnie nie muszę ci tego mówić, ale przypomnę, jesteś wartościowa. Zasługujesz na kogoś wspaniałego, a jeżeli ktoś się zachowuje jak dupek, to świadczy to o nim, a nie o tobie.
Kolejna historia. Pracowałam w jednej galerii handlowej. Jako pracownik miałam zniżkę w Starbucksie, więc często tam bywałam. W kawiarni pracował dość interesujący chłopak, który wpadł mi w oko. Postanowiłam go poprosić o numer. O dziwo z łatwością zapisał mi go na kubku. Napisałam do niego i całkiem fajnie nam się gadało. Umówiliśmy się i poszliśmy na pizzę. Miałam dość wysokie oczekiwania. Kilka tygodni później miałam iść na wesele i pomyślałam, że fajnie byłoby kogoś ze sobą zabrać. Pierwszym rozczarowaniem było dla mnie to, że tylko mówił o sobie. Nie interesowałam go w żaden sposób. Zachowywał się również dość dziwnie. Dużo przeklinał i strasznie obrażał ludzi. Po zjedzeniu pizzy poprosił o rachunek i bardzo głośno i wyraźnie poinformował kelnera, że ma podzielić go na pół i każdy płaci za siebie. Samo płacenie nie było dla mnie problemem, tylko sposób, w jaki to powiedział i zakomunikował. Po wyjściu z restauracji odprowadził mnie do samochodu i się pożegnaliśmy. Przyznam, że liczyłam na jakiegoś es em es a po powrocie. Na przykład jak tam droga, czy bezpiecznie dotarłam i tak dalej. Nic nie dostałam. Mało tego, przez najbliższe kilka tygodni w ogóle się nie odzywał. Stwierdziłam, że olewam sprawę. Po czym po kilku tygodniach napisał, że wybacz, byłem zajęty. I miałam takie, co? Przecież nawet jak się jest zajętym, to znajdzie się czas na odpisanie, a tutaj nic. Ja już sobie wtedy życie na nowo ułożyłam i totalnie o nim zapomniałam. Bardzo dziękuję za historię. Ciekawy człowiek. Dla mnie osoby, które nie interesują się drugą stroną podczas spotkania, no są skreślone. Wiadomo, są różne sytuacje, ale dla mnie to jest ogromny minus. No nie po to idę na randkę z kimś, żeby wysłuchiwać czyjejś autobiografii. Wiadomo, poznawajmy się, ale to działa w dwie strony. No po prostu jest to przykre, kiedy ktoś ma cię w dupie. Co do tego, że nie napisał nic po powrocie, to pamiętajmy, że to działa też w dwie strony. Równie dobrze ty możesz się odezwać, ale jednocześnie nikt nie musi tego robić. Zastanawiam się, czy ty liczyłaś na kolejne spotkanie, jak rozumiem to tak, więc mimo wszystko nie zraził cię do siebie po tej pierwszej randce. Tak jak powiedziałam, ja bym już mu podziękowała. Ale koniec końców ty również sobie ułożyłaś życie i mam nadzieję, że z kimś, kim ty będziesz zainteresowana z wzajemnością. Kolejna historia. Słysząc historię o chłopaku, który najpierw obrażał wagę dziewczyny, a później zaprosił ją na seks, przypomniała mi się moja historia. Uznajmy, że na potrzeby tej historii chłopak nazywał się Dawid. A więc Dawid był tak zapatrzony w siebie, tak egocentryczny, że każda osoba, która była minimalnie w czymś lepsza od niego, dostawała ogromną krytykę. Chwalił się, jaki to on nie był cudowny w łóżku, ile to dziewczyn nie miał. Ale to nie o tym będzie historia. Przynajmniej nie do końca.
W czasie naszego spotykania się słyszałam miliard razy, jaka to ja jestem chuda, że mam za małe piersi, że nie jestem wystarczająco dobra w łóżku i tak dalej. Niestety pewnego dnia dowiedział się, że śpiewam i gram na instrumentach. Poprosił mnie, bym mu coś zaśpiewała i zagrała, co też zrobiłam. Od razu zaczął mnie krytykować, że nie umiem śpiewać, że nie umiem grać, że do niczego się nie nadaję. Zaczął mi nawet obrabiać dupę za plecami. W pewnym momencie się tak wkurzyłam, że z nim zerwałam. Pech chciał, że niedługo później moja przyjaciółka się w nim zakochała. Tyle, że tym razem wszystko miało być na jej zasadach, czyli brak seksu, bo on jej otwarcie powiedział, że nie chce związku. Gdy tak mu odmówiła wiele razy, to z nią w końcu zerwał i ponownie zaczął zarywać do mnie, że ja to jednak jestem piękna, utalentowana, że jestem ideałem. Jak można się domyślić, nakopałam mu do dupy i zablokowałam wszędzie, gdzie to możliwe. Od tego czasu nie mamy żadnego kontaktu. Powiem tylko tyle, dobrze zrobiłaś, bo nie traćmy czasu na ludzi, którzy nas ściągają w dół. To nawet nie jest krytyka, to jest po prostu obrażanie i jakaś dziwna próba poprawy samopoczucia kosztem innych. Nie otaczajmy się takimi ludźmi. Kolejna historia. Często zastanawiam się, dlaczego moje życie miłosne wygląda tak żałośnie, jak wygląda. Witam w klubie. Ale w sumie dopiero po odcinku z recenzją internetu stwierdziłam, że pora podzielić się tym ze światem. Jak coś, to recenzja internetu to jest seria na moim kanale na YouTube. Kanał nazywa się Dramcia. Ostatnio nie wrzucałam żadnej recenzji, bo po prostu bardzo dużo komentowałam Dody i Top Model. Aż przyznam, że mam lekko wyżarty mózg. No nic, czytam dalej. Można powiedzieć, że moje życie miłosne to tragedia w trzech aktach. I to nie szekspirowska. Akt pierwszy. trzynaście lat. Dziewczyna poznana na Wattpadzie. Wspólne zainteresowania, aż w końcu wyznanie miłości. Miłość ze starszą kilka lat dziewczyną, oparta na R P, brzmi jak super plan, prawda? I jeszcze ona też mnie kocha? Po czterech miesiącach kontakt się rozluźnia. Zaczynają się kłótnie pod tytułem Czy ty mnie w ogóle kochasz? I wychodzi na to, że nigdy mnie nie kochała, ale nie chciała mnie zranić. Akt drugi. Na zlocie fanów czegoś tam poznajesz chłopaka. Macie wspólne zainteresowania, więc wymieniacie się Instagramami. Myślisz, że znalazłaś przyjaciela. Po dwóch dniach robi coming out jako transpłciowa dziewczyna, więc masz przyjaciółkę. Po dwóch tygodniach stwierdzacie, że skoro obie jesteście samotne, to może spróbujecie być samotne razem. Przez pierwsze miesiące jest super, ale później zaczyna się psuć. Depresja i dysforia uderzają za mocno, a ty nie masz siły na ciągłe wsparcie. Szczególnie, że gdy ty nie masz na nic sił i masz problemy, nie możesz liczyć na pomoc ani nawet wysłuchanie. Po ośmiu miesiącach nie wytrzymujesz i zrywasz przez telefon. Mieszkacie dosyć daleko od siebie. Czując się przy tym winna, że ją tak zostawiasz.
Akt trzeci. Powtórka z rozrywki. Internetowa przyjaźń, bliska relacja. Dociera do ciebie, że chyba się zakochujesz. Dzwonisz do niej. Znów ktoś obiecuje ci wzajemność. Po kilku miesiącach coraz rzadziej wymieniacie się wiadomościami i okazuje się, że jednak jest aromantyczna i myślała, że da radę cię pokochać. Ale tak się nie stało. Czujesz się zdradzona i zgorzkniała. Tutaj się kończy ta historia, więc ja się odniosę do tych trzech aktów i tych trzech historyjek. Nie wiem, ile masz teraz lat, bo w pierwszym akcie było trzynaście. Strzelam, że może piętnaście, szesnaście max. Wiem, że to jest takie błahe pocieszenie, ale może ci jakkolwiek to pomoże, skoro jestem stara. <laughs> Boże, to brzmi smutno. Ale jestem trochę starsza i też miałam takie sytuacje, że czułam, że wszystko jest beznadziejne. No jak sami wiecie, to nadal jestem sama, więc bywają różne myśli w mojej głowie na temat mojego życia miłosnego, a raczej jego braku. Niemniej myślę sobie, że te historie, które nam się przydarzają, mówiąc tak ogólnikowo, bo nie chcę się tylko odwoływać do tej sytuacji, ale tak po prostu do ludzkich sytuacji, myślę, że one też po coś są i ja wiem, że czasami strasznie cierpimy, ale jednocześnie, kurde, pomyślcie sobie, jacy my jesteśmy silni w tym wszystkim. Chcę wierzyć w to, że te różne sytuacje czemuś służą i że są dla nas lekcją i że jeszcze wiele cudownych chwil przed nami. I nawet jeżeli teraz jesteśmy sami, to powiem wam, że nie wiemy, co będzie za rok. I ja po sobie wiem, jak bardzo dużo się zmieniło w moim życiu, więc z autopsji mogę powiedzieć, że naprawdę mega dużo fajnych rzeczy przed nami. I tym chyba optymistycznym akcentem skończymy dzisiejszy odcinek. Ja wam ślicznie dziękuję za wysłuchanie. Życzę wam dobrego dnia albo wieczoru, dużo, dużo słońca i uśmiechu. A i oczywiście historię możecie podsyłać na Instagrama albo na maila. Kontakt do mnie jest w opisie. Ściskam ciepło, bez odbioru.